Pomoc dziecku w cyberpułapce. Bardzo się cieszę, że ta książka się ukazała i że cieszy się aż tak entuzjastycznym odbiorem, naprawdę. Zbieram za nią już dużo pochwał, komplementów. Natomiast pojawiło się pytanie bardzo konkretne od ludzi. Kiedy książka dla młodych dorosłych? I to jest ciekawe, tak, że jest bardzo duże zapotrzebowanie w tej chwili z ludzi, którzy urodzili się już po roku 2000, już się wychowywali z takim nieograniczonym praktycznie dostępem do nowych technologii. Część z nich już ze smartfonem w ręce, którzy mówią, mam 20 lat, mam 20 kilka lat i mam gigantyczne problemy z tym, żeby w ogóle pracować, żyć, ponieważ te technologie mnie zniewalają, a jednocześnie nie mam mamy, która mi powie, słuchaj dziecko, szlaban, jak nie wyłączysz tego smartfona w tej chwili, to szlaban i nigdzie nie wyjdziesz z kolegami do kina na przykład. Nie? Nie ma mamy, która może to powiedzieć, bo jestem dorosły, a jednocześnie sam sobie nie potrafię pomóc, nie potrafię sobie wprowadzić racjonalnych ograniczeń. Więc będę o Was myśleć. Moja następna książka będzie adresowana do młodych dorosłych i o tym, jak samodzielnie wprowadzić pewne zasady higieny cyfrowej, kiedy nikt nie zrobi tego za mnie, kiedy nikt mi w tym nie pomoże. A w międzyczasie będę też starała się trochę takich porad formułować w formie właśnie nagrań chociaż. Warto moją stronę dodać do ulubionych, czy mój kanał dodać do ulubionych i rzeczywiście zacząć śledzić to, co będzie się na nim pojawiało. Bardzo Wam dziękuję za uwagę.